Pod wiatr jadę! Jadę pod wiatr! Lachistan. Góry widziałem wieś, ale tutaj widzę, że domy są po prostu opuszczone. W sumie mógłbym tutaj zamieszkać, nawet nikt by mi się nie zorientował, że tutaj jestem. Nie ma żadnego ruchu w centrum, nie ma. Pytam się, czy mogę tutaj spać, ale oni coś, nie wiem, co oni mówią. Wieś się przyzwyczaja do mnie coraz bardziej. Już ktoś idzie z prezentami.
بفرما این مال.
Chciałem spać w tym oto meczecie, bo tutaj nie można w innym miejscu. Jak się gromadzi coraz więcej ludzi, to wcale nie jest dobrze. Najlepiej, żeby to była jedna osoba. O, super, very good, very good. Muszę udawać przynajmniej, że ja chcę coś zjeść, ja chcę tylko spać.
بهش دیگه من برو مسیر لباس فقط در همین.
Jak się gromadzi jakaś grupa, to wtedy nie trzeba odejść, bo oni wtedy chcą policję wzywać, a ja mam wizę, a ja mam paszport w ambasadzie indyjskiej. Już jest coraz lepiej. Tashakor, merci, tashakor. Bo merci znaczy też po turecku to samo co tashakor, czyli dziękuję. Oni przyjęli od Francuzów. Nie jest dobrze, bo oni znowu zaczynają się schodzić. Znowu zaczynają się schodzić. Jak się gromadzą, to znowu nie jest dobrze. Nie jest dobrze.
خب بعد
Wiem, że jest zakaz spania w Iranie, w meczetach, dlatego jestem zaskoczony, że tutaj mogę spać. Złamali dla mnie zakaz.
من با آلت. آره دقیقاً الان این سواله.
No?
آره الان یه خورده سوال. This is
Oni wezwali organy ścigania, a próbują u mnie udobruchać, a sami wezwali ich. Tak. Niby wszystko jest w porządku i się uśmiechają do mnie. O, czyste ręce ma. Dość. Ja już mam dość.
Fajnie byłoby tam spać. Nawet bardzo fajnie. O tam daleko, tam, o tam. To jest nafta. To jestem ja, to jest odkurzacz, to jest nafta. My hands are dark. Moje ręce są czarne lub ciemne. Oni mi naprawili rower. Bardzo ich za to lubię. Byli bardzo mili, naprawdę. Oni. Są niebieskie samochody, niebieskie tablice i niebieskie studnie. Aha, nie można Wolny dom znowu, wolny dom. Wolny dom blisko wody. These mountains are from Mars. Yes? Poważnie się zastanawiam, czy tutaj nie spać. Poważnie. Świetne miejsce do życia. Jeżeli byłby prąd. A jest prąd. Here.
باغ داره برو برو ماما.
Chciałem na tym posterunku tutaj rozbić namiot, bo byłoby dosyć bezpiecznie. O tutaj. Ale coś chyba mnie nie chcą.
اینجا چه کار می‌کنی؟
Imam Hussein. And this? Trudno się opuszcza to miejsce, bo jest tak ładnie, naprawdę. Ale góry, ale góry, proszę Państwa! Publik?
Republic Iranian Islamic.
Muszę zredukować moją prędkość. Reduce speed. Po to, aby podziwiać góry. Po to należy redukować prędkość, aby przejechać przez nie bardzo powoli.
Czy ktoś widzi to, co ja? Czy tylko ja widzę to, co ja? Bo jeżeli rano tak jest ładnie, to co będzie potem? Nie wiemy tego. Ale przekonamy się. Tam ucieka przede mną lis. So,
You don't come with me?
you know, it's early morning and I have time to cycle. So I want just to admire the beautiful mountains here. So I prefer to cycle.
Yes, I know, I know. اصلا کلا بذار بالا. This the same heart, the same heart.
Aha, heart, heart, yes, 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 yes.
Yes, beautiful.
So this is shape of the love, love.
Love. Very have married because too much love.
Aha. Tam jest też dobre miejsce do spania tam. Na skraju drogi, na skraju gór, w środku gór jest taka pusta restauracja. I siedzi w niej taki pan. Nic tam nie ma, tylko on tam w niej siedzi.
Thank you very much.
W ogóle nie mówi po angielsku. On w ogóle po angielsku nie mówi. Ale przyjechał przywiózł mnie na tą plażę, bo wydaje mu się, że mi się będzie podobało. I tak nie mówi nic i stoi i tak patrzy. Patrzy, jak ja patrzę. I podoba mi się. Usiądł tak się do mnie uśmiecha. Mam nadzieję, że mnie nie zabije za chwilę. Są worki na ciało, do których się pakuje ciało. Ona idzie odwrotnie.
Mruga do mnie i pipczy. To dobry znak. Nie zapipczał, nie zamrugał. Daleka droga. Choć tam widać jakąś wieś na górze. Hello. Hello.
نه اون اونجا.
ما چه آموزا؟
She's my wife.
My friend.
He's my friend. Sorry, she's my wife and others is.
I graduated Cambridge as well.
لباس فاطمه من نیازه.
We are together. We are friends. I am from Cambridge, he is from Cambridge.
اوکی. کاکای ما هستی.
A tymczasem znalazłem fajne miejsce do spania. Ono jest tutaj. Tu albo tu. Czy może ktoś potwierdzić, że występują tu kolory jak z Władcy Pierścieni? Czy może ktoś to potwierdzić? Jedzie jakieś auto, ciekawe czy mnie zabierze, czy nie? Czy się zatrzyma? Na pewno się nie zatrzyma. Ale może się zatrzyma. Może zabipczy, nie zabipczy. I? Nic. Pustka. Pustynia. Nicość. Próżnia. Nul. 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 Tu jest słońce, ale tam jest deszcz. Tam na górze ktoś jest. Myślałem, że nie ma nikogo. Extend my Iranian visa because I have only 30 days, but in this place is so nice, so I try to extend on the police station next 30 days.
Hoffenberg, sell in Iran, non-alcohol.
We are completely free in this meat.
Wilderness.
Yes.
Aha, okay.
Thank you.
He is talking about autumn. On mówi teraz o jesieni. Że wszystko najlepsze jest przed jesienią. I think that everything is better before autumn. But maybe in the autumn. Nice to meet you.
Bye.
Nice to meet you. Bye. Bye. Ale ja z zygzakiem.